Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was prezentację przełącznika ATEM Mini I S O. To, co widzicie teraz na ekranie, to jest właśnie ten przełącznik. A teraz widzicie mnie na szerokim planie, a teraz mnie widzicie na bliskim planie, a teraz widzicie ekran mojego monitora, znaczy mojego laptopa. I to wszystko dzieje się na żywo właśnie za pomocą tego urządzenia. Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, jak to działa, jakie są funkcje tego przełącznika i po co to w ogóle, ale zanim do tego przejdziemy, to chciałbym podziękować firmie PhotoPlus, sklepowi PhotoPlus za przysłanie mi właśnie tego przełącznika na testy. Ja już się bardzo dawno zbierałem do tego, żeby zainteresować się tym urządzeniem, znaczy interesowałem się nim od dłuższego czasu, natomiast nie miałem go jeszcze w rękach, ale wiedziałem o nim prawie wszystko. I są ogólnie trzy wersje tego przełącznika. Pierwszy, który wyszedł, to jest ATEM Mini, to jest jakiś tam koszt tysiąc pięćset złotych, powiedzmy tysiąc czterysta coś. Jest to przełącznik, którym możemy streamować za pomocą przewodu U S B C wpiętego do laptopa, który zapewnia po prostu widoczność tego przełącznika, tak jak kamery internetowej, czyli po prostu wpinamy przełącznik do laptopa, wpinamy O B S a, bierzemy źródło wideo i widzimy to jako kamerę internetową, taką po prostu wejście multimedialne wideo, a bezpośrednio na tym przełączniku możemy przełączać to, co ja teraz robię. Czyli teraz się zbliżyłem, teraz macie widok na przełącznik i teraz macie ekran mojego laptopa. Cztery źródła wideo po H D M I. I teraz zaletą takiego przełącznika, tego urządzenia w ogóle jest to, że te wejścia H D M I, które ma w sobie ten przełącznik, są skalowane do jednej rozdzielczości, co oznacza, że możecie mieć, e, kamerę, która daje, nie wiem, po H D M I sygnał w cztery K, druga w czternaście czterdzieści p, trzecia w siedemset dwadzieścia p, kolejna tam w Full H D. Wszystkie są skalowane do Full H D, żeby wejścia w, na, w ekranie przy przełączaniu były, powiedzmy, jednolite. Jest to ogromna zaleta, dlatego że nasz pierwszy live w Blackfishu, który robiliśmy, który się nie udał, był z wykorzystaniem przełącznika Blackmagic ATEM, ale w wersji takiej studyjnej, takiej profesjonalnej, na wejścia S D I, na H D M I również, ale w tamtym przełączniku problemem było to, że każda z kamer musiała być w tym samym klatkarzu, w tej samej rozdzielczości i wszystko musiało być ustawione tak samo, bo jeżeli chociaż jedno z wejść H D M I z źródeł wideo było ustawione inaczej niż reszta, to wszystkie obrazy były czarne. Także przekonaliśmy się tego, y, o tym na własnej skórze, na własnych błędach. Już później wiedzieliśmy, jak streamować na żywo, na szczęście z wykorzystaniem tamtego przełącznika, ale tamten przełącznik był samym przełącznikiem i nie dawał możliwości wypuszczenia sygnału w żaden sposób. Miał tylko wyjście wideo po H D M I.
które po prostu musieliśmy dekodować jakimś na przykład graberem albo, e, inną kartą właśnie typu graber. Problemem było to, że to było kolejne urządzenie, które mogło nas zawieść. Zresztą tak samo się teraz nagrywam, ale to jeszcze wszystko Wam wytłumaczę, jak to działa. W każdym razie tamten przełącznik wymagał dodatkowego urządzenia, ten nie wymaga, dlatego że to wyjście U S B, które mamy, daje nam właśnie możliwość rozpoznania tego całego urządzenia i tych wszystkich, tego co się tutaj dzieje, wyjścia wideo jako kamery internetowej, czyli po prostu możemy od razu przez O B S-a streamować. Teraz jest też wersja Pro. Wersja ATEM Mini Pro umożliwia, ma wejście Ethernet i umożliwia bezpośrednie streamowanie z tego urządzenia. Nie potrzebujemy kabla na U S B C do komputera, który musi być w O B S-ie transmitowany, e, później na żywo, tylko bezpośrednio możemy wgrać klucz przez software, e, tutaj przez kontroler, ten dokładnie, który teraz widzicie, atemowy, mm, na przykład do YouTube'a, i naciskając klawisz, tutaj mamy, gdzie to jest, on air. Teraz jesteśmy off, ale jest on air. Naciskając ten klawisz, automatycznie byśmy się streamowali do danego po prostu źródła, które, e, którego klucz wbiliśmy. Także nie potrzebowaliśmy, nie potrzebujemy w wersji Pro komputera do tego, żeby streamować, tylko po prostu internetu po Ethernecie. Zaletą też jest to, że wszystko odbywa się, całe kodowanie odbywa się w tym urządzeniu, co nie obciąża komputera, co jest ogromną zaletą. A wyjście U S B C możemy podłączyć do laptopa, tak jak ja mam to teraz zrobione i dzięki temu mam ten, e, ATEM Software Control właśnie włączony i mogę kontrolować tak samo wszystkimi funkcjami. Mogę albo tu naciskać, albo po prostu tutaj sobie na laptopie kliknąć. Nawet, y, mam dotykowy ekran, to mogę sobie klikać w ten sposób palcem i mogę przełączyć wszystko to samo co tutaj. Mogę kontrolować, mogę wgrywać, e, na przykład klatki. Tutaj jest taka opcja still i mogę wgrać jakieś media, które po prostu w trakcie <laughs> transmisji mogę wrzucić, tak? To nie ma problemu tutaj. Także po U S B C możemy kontrolować, e, ATEM, ten przełącznik z komputera, ale w wersji Pro U S B C umożliwia też zapis, e, całego streamu na zewnętrzny dysk, co jest dużą zaletą, bo mamy to w wysokiej jakości. A później wyszła jeszcze wersja ATEM Mini Pro I S O, czyli wersja, którą ja mam teraz na testy. Najdroższa wersja niestety, ale ta wersja umożliwia nagrywanie każdego z tych czterech źródeł wideo na ten dysk zewnętrzny podpięty pod U S B C. Teraz ja tego nie mam zrobionego. Ogólnie, jeżeli sobie przejdziemy teraz, przełączę sobie w tryb taki multiview, który teraz widzicie, To na dole mamy takie I S O, e, stop teraz, ale jeżeli włączyłbym tutaj nagrywanie, bo mogę to zrobić również bezpośrednio z Blackmagica, jest tutaj, jest obecnie stop, ale jest też rec. I wtedy tutaj jest u góry dioda disk, i która miga w zapisie. Mogę bezpośrednio z tego, e, Atema kliknąć ten przycisk i automatycznie na dysk podpięty po U S B C nagrywa się mi zarówno mix, czyli wszystko to, co przełączam teraz, co widzicie, jak również każde osobne źródło wideo z tego H D M I zapisuje się jako osobny plik w wysokiej jakości. Nie jest to ta sama wysoka jakość, co by była wewnątrz aparatu, ale nie jest ona zła. Nie jest to na przykład zdegradowana jakość, tak jak to, co teraz na przykład się nagrywa przez Grabber, o czym jeszcze zaraz powiem. To są bardzo wysokiej jakości pliki. Nagrywają się one osobno, jak również każde źródło dźwięku z każdej z tych kamer, bo po H D M I idzie również, e, dźwięk, jest nagrywane osobno w ścieżce Wave. E, Atem posiada również dwa wejścia mikrofonowe na mini jacki, także te wejścia mikrofonowe również są osobno nagrywane, ogólnie dla każdej kamery. Tutaj mamy teraz podgląd. Ja mam pierwszą kamerę włączoną on i to jest właśnie mikrofon dla tej kamery, który jest podłączony bezpośrednio do D osiemset pięćdziesiąt, który mnie nagrywa na szerokim kącie. Z sześć nie ma włączonej żadnej, e, włączonego, podłączonego żadnego mikrofonu, tylko wbudowany, który jest beznadziejnej jakości, którego nie włączam. Tak samo Z F C ten u góry, nie ma nic podłączonego, tylko wbudowany i też nie mam zamiaru go włączać. I widok z laptopa również nie mam zamiaru włączać, e, dźwięku, co mogłoby się wydawać, że po prostu przy przełączaniu z-, ucinałby się dźwięk, tak? Ale genialnym rozwiązaniem tego przełącznika jest to, że jeżeli mamy jedno dobre wejście jakieś audio z któregokolwiek ze źródeł, na przykład teraz z D osiemset pięćdziesiąt mam mały shotgunowy mikrofonik podłączony bezpośrednio, jeżeli uaktywnię tutaj ten mikrofon nawet na pierwszej kamerze, która nie jest aktywna teraz, to jeżeli przełączę się teraz w Multiview, to widzicie takie ścieżki audio w prawym dolnym rogu, które wszystkie są, e, powiedzmy, niektóre są wyłączone, jedna jest aktywna, ale ona przychodzi w kanał master, czyli w ten kanał, który wy widzicie w kompletnym miksie już, to, to co mi się zgrywa. Także jeżeli jedna a-, kamera ma nagrane dobre audio, podaje dobre audio, już zsynchronizowane, to ono się synchronizuje do wszystkich kamer. Mało tego, jeżeli wreszcie kamer są wyłączone wszystkie, e, mikrofony tutaj na switcherze, to przy zapisie właśnie na tym ATEM Pro I S O każdy plik wideo będzie miał wbudowany ten dźwięk z tej dobrej kamery, także wszystkie już są zsynchronizowane, one są wszystkie tej samej długości, wrzucamy je tylko na timeline w Premierze i jest perfekcyjna synchronizacja. Mało tego, to jest Blackmagic. Blackmagic jest producentem DaVinci Resolve'a, także cały ten miks, który tutaj jest, czyli to przełączanie się między kamerami tymi, to wszystko na dysku podczas zapisu zapisuje się również jako plik roboczy do DaVinci Resolve'a. Także mamy już zbudowany timeline z zaimportowa-, z zaimportowanymi plikami i możemy tylko przesuwać katy, gdzie popełniliśmy błędy i wtedy możemy sobie, e, dowolnie modyfikować po fakcie całe surowe te pliki bez problemu. Także to urządzenie ATEM Mini Pro I S O jest najbardziej, e, powerful. Boże. E, <laughs> no, no, ma najwięcej funkcji. Teraz kompletnie zapomniałem po polsku słowa. W każdym razie ma największą ilość funkcji ze wszystkich i to jest coś, co mnie najbardziej zainteresowało, głównie ze względu właśnie na te, e, ten czysty zapis wszystkich wejść wideo. Problem pojawił się tylko wtedy, kiedy chciałem zapisywać jednocześnie i streamować. Dlatego, że jest jedno wyjście U S B C, które pozwala na jednoczesny albo zapis na dysk, albo na wypuszczenie całości jako źródła wideo do komputera. I tutaj pojawił się problem, bo znalazłem w internecie, że żeby wykonać taki myk, żeby jednocześnie streamować i jednocześnie nagrywać, trzeba by było dokupić jeszcze jedno urządzenie, tak zwany streaming bridge. Jest to taka kosteczka, która ma wyjście H D M I, wejście S D I, wyjście S D I, ale ma też wejście Ethernet. I zamiast podłączać źródło, ym, internetu do Atema, tego s-, y, przełącznika, kabel ethernetowy wpinamy do Atema, który idzie do tego streaming bridge'a i ten streaming bridge jest widziany przez Atema jako źród-, y, miejsce docelowe, dokąd ma wypuszczać stream. Czyli on przechwytuje ten stream, który by normalnie szedł na przykład na YouTube'a. Dzięki temu możemy po Ethernecie przesłać wideo i audio, jednocześnie, jednocześnie zwalniając ten port U S B C, umożliwić przez U S B C podanie sygnału do komputera i, e, e, przepraszam, do dysku i zapis wszystkich tutaj wejść wideo, a po Ethernecie wysłanie, e, obrazu i dźwięku po właśnie tym kablu do Streaming Bridge'a i ze Streaming Bridge'a H D M I do Grabera i do U S B. Skomplikowane, a Streaming Bridge kosztuje też ponad tysiąc sto złotych. Sam ten ATEM Mini Pro I S O kosztuje czt-, e, trzy tysiące czterysta.
I koszta znacząco rosną. Ja znalazłem troszeczkę inne rozwiązanie i tym rozwiązaniem jest to, co widzicie wy teraz, czyli wyjście H D M I z Atema. Dlatego, że tutaj, jak widzimy ten widok z góry, mamy od lewej wszystkie wejścia H D M I. Tutaj jest pierwsza kamera, druga kamera, trzecia kamera, laptop, czyli po prostu z laptopa idzie, e, wyjście H D M I tak jak na drugi monitor i ono wraca tutaj do Atema i jest moim jednym z kilku źródeł wideo i to jest to, co widzicie teraz, czyli ten kontroler Atema, który ma bardzo wiele w sobie funkcji. Mamy bezpośrednie też kontrolę, mamy bezpośrednią kontrolę nad wsi-, wszystkimi ścieżkami audio, możliwość dodawania, e, różnych tutaj na przykład bramek szumów, kompresorów, różnych rzeczy, także bardzo fajna opcja. I mamy tutaj również możliwość włączenia tego zapisu I S O, czyli wszystkich plików, dlatego że po wyciągnięciu bezpośrednio z pudełka Atem nie zapisuje wszystkich wyjść, e, wejść H D M I jako osobnych źródeł, tylko musimy tę funkcję włączyć za pierwszym razem przez właśnie ten Atem Control Software. Ale jak już to włączymy, odpinamy kompa od Atema i nie musimy się tym przejmować, kontrolera nie musimy używać z poziomu laptopa, także jeżeli nie wgrywamy plików multimedialnych pod to, <laughs> to nie musimy używać laptopa i wtedy zwalnia się U S B C i możemy nagrywać na dysk i wtedy po zaznaczeniu raz tej opcji ona już jest aktywna, że zgrywa wszystkie wejścia H D M I. Dobra, ale, e, laptop jest tutaj, później mamy wyjście H D M I, czyli srebrny kabelek, później mamy U S B C i zasilanie. Tutaj po środku jest jeszcze Ethernet i tutaj są jeszcze dwa, nie, tutaj są bodajże z tej strony dwa wejścia audio. I teraz ten srebrny H D M I, on leci, to jest wyjście na podgląd, bo on, e, w wersji Pro i w wersji Pro I S O mamy podgląd Multiview, czyli to, to co teraz widzicie. I ten Multiview, on pokazuje nam wszystkie cztery kamery, mamy je, e, pod, w tym środkowym rzędzie. U góry mamy, mm, podgląd ogólny, bo możemy różne opcje tutaj stosować. E, mamy wyjście programowe, czyli to, co widzimy teraz, ten w prawym górnym rogu, czyli czysty, czyste wyjście, które się miksuje, ale możemy też bezpośrednio włączać jakieś kamery, e, tutaj z tego Atema, tymi, mm, tutaj muszę wejść, o, przepraszam, tymi tutaj przyciskami wymuszamy tak jakby to, co ma wychodzić. Ja teraz w Multiview włączę. Tutaj jest dużo skomplikowanych rzeczy, ale, e, one są fajne do ogarnięcia. Ogólnie E, mamy ten multiview w wersji Pro i Pro I S O i on pokazuje nam wszystkie wejścia. To jest idealne do monitoringu. To, co na bieżąco się znajduje, jeżeli ktoś jest, powiedzmy, producentem, czyli stoi za tym switcherem i przełącza, to widzi idealnie wszystkie źródła wideo. Natomiast gdybyśmy chcieli streamować, to możemy zrobić to, co ja właśnie teraz zrobiłem, czyli przełączyć całego Atema, całe wyjście H D M I w tryb program. Czyli on puszcza tylko ten jeden prostokącik, ten jeden ekranik z prawego górnego rogu, który tutaj widzimy na tym multiview, i puszcza go w świat. I ja mogę wtedy graberem H D M I do innego komputera puścić go przez O B S-a, co teraz robię i nagrywam. Czyli oszukuję tak jakby jedno z wyjść, natomiast to, co tracę, to ten multiview, który czasami jest bardzo potrzebny. Czyli nie mam tego podglądu na wszystkie kamery, nie jestem w stanie na bieżąco śledzić, co się dzieje we wszystkich ujęciach. Jedyne, co mam, to właśnie ten podgląd na żywo i muszę pamiętać, która kamera jest do czego. To nie jest problem, żeby zapamiętać, jak mamy cztery kamery, tak, bo wiem, że dwójka to jest mój, moje zbliżenie, wiem, że trójeczka to jest overhead tak zwany, a czwóreczka to jest mój laptop. Także to nie jest problem, żebym ja sobie kontrolował to wszystko, ale jednak przydaje się czasem. Przydaje się bardzo, dlatego że są takie opcje, które umożliwiają jednoczesne przełączanie bez wypuszczania na świat. Czyli tutaj co mamy w tym multiview, mamy ten program u góry po prawej, a po lewej mamy jeszcze podgląd, czyli możemy sobie, mm, możemy sobie tak jakby przełączać kamery, patrzeć, co będzie na ekranie, zanim to rzeczywiście przerzucimy na ekran. I to jest tylko w multiview, to jest niewidoczne dla usera, to jest tylko na naszym podglądzie, dopóki mu nie puścimy takiego czegoś, jak ja teraz robię. To jest skomplikowana już bardziej, bardziej opcja ogólnie. E, ja tego osobiście nie używam. Ja wiem, że nie będę robił czegoś takiego, jak używał właśnie tego, e, bridge'a, tylko wolałbym dużo bardziej używać tego w ten sposób jak teraz, czyli wypuszczam po prostu programowe wyjście, graberuję to w, znaczy graberuję, przechwytuję to graberem, czyli kartą graficzną tak <laughs> na U S B i puszczam po prostu przez O B S-a. Także potężne narzędzie. Mamy tutaj jeszcze takie rzeczy jak, e, gdzie to jest? E, Picture in Picture, tak? Tylko że teraz mamy dwa źródła. Musiałbym się przełączyć tutaj i włączyć sobie Picture in Picture, albo najlepiej tutaj i włączyć sobie Picture in Picture i teraz, e, widzicie mnie, mogę sobie przerzucić jeszcze, gdzie bym chciał mojego Picture in Picture, e, żeby był. I zawsze jest tak, że jak przełączymy na daną kamerę, tu niestety za każdym razem musimy włączyć ten Picture in Picture. Jak przełączymy na daną kamerę, to zawsze Picture in Picture będzie jedynką, czyli tym głównym wejściem.
Także to jest moja szeroka kamera, ja mogę sobie wrzucić wtedy każdy ruch. Ogólnie, tak jak wspomniałem, możliwości wiele. Ja teraz mam ustawiony typowy, typowe przejście typu cut, jak tutaj macie pokazane, czyli jest ostre takie przejście, ale możemy zrobić też coś takiego jak mix, czyli będzie nam mieszał, w sensie przenikał. Możemy zrobić e, deepa, mamy dip to white, mamy jeszcze takie e, różne slajdy, jak na zdjęciach z komunii, ale to nie ten. Ja wolę cuta, możemy ustawiać też e, różny czas. Tutaj te wszystkie efekty mogą mieć sekundę, dwie sekundy, pół sekundy albo półtorej. Bardzo fajna opcja ogólnie. Wszystko, to piękne jest to, że wszystko da się załatwić skrzynką, tym hardwarem, tak? Jeżeli ustawimy sobie jedynie opcję nagrywania, włączymy na początku nagrywanie e, tych obrazów I S O na wsz-, ze wszystkich źródeł, to ja osobiście już nie potrzebuję komputera mieć podłączonego, nie potrzebuję tych mediów, <laughs> tych, e, s-, takich, możemy też do czerni się, e, wyciszyć, możemy też fade to black. Aha, muszę wyłączyć, dobra, czyli taka przerwa jakby. Dużo opcji jest, to wszystko możemy zrobić hardware'owo i to jest piękne. To w-, nie potrzebujemy komputera, przydaje się podgląd, ale nie jest konieczny, jeżeli wiemy, co robimy i znamy swoje wejścia. Także mega, mega potężne urządzenie, powerful, potężne, o to mi chodziło. Wiele tutaj zastosowań może mieć, takich produkcyjnych na małą skalę, ale też dosyć sporo, nie oszukujmy się. Wywiad z Patrykiem, który nagrywałem, nagrywałem właśnie na trzy kamery, tak jak to robię teraz. Nawet teraz mam czwartą, czyli podgląd z laptopa. To wszystko dzieje się za pomocą jednego małego urządzenia. To jest piękna sprawa. Nie jest najtańsza, ale nie jest, w porównaniu do, o, y, do funkcji, jakie oferuje, jest adekwatnie wyceniona, dlatego że na przykład jest jeszcze bardzo fajny przełącznik firmy Roland, który ma na przykład dwa wejścia X L R-owe na mikrofony, czyli ma dużo lepszą jakość, możemy shotguny podpiąć z zasilaniem Phantom. Ten tego niestety nie ma, tego mi brakuje, ale mam, e, swój interfejs audio i mogę to obejść, także to jest, e, jest, mam na to jakieś rozwiązanie. Natomiast Roland chyba kosztuje ponad pięć tysięcy. Chyba, tak mi się wydaje. Tutaj mamy wszystko w jednej skrzynce małej. Mega fajnie wszystko działa, bo od razu po wyjęciu z pudełka wszystko działało cacy, oprócz tego nagrywania wszystkich źródeł.
I jest mega intuicyjne. Jak raz obejrzycie jakiś film tego typu albo jakikolwiek tutorial na YouTubie, wszystko skumacie od razu. Także jeżeli interesuje Was takie porządne streamowanie na żywo na wiele źródeł wideo i chcecie coś przełączać na żywo albo interesujecie się taką produkcją tego typu rzeczy, to jest to mega ciekawa opcja do zainteresowania się. Ja się tym interesowałem od chyba ponad roku, jak wyszedł pierwszy ATEM Mini. Chciałem już go prawie od razu kupować, ale tam mi brakowało kilku funkcji. Na szczęście się wstrzymałem, chociaż żałuję, że go nie miałem, bo może też robiłbym inne rzeczy już w tym momencie. Ale później wyszedł ATEM Mini Pro i na końcu wyszedł ten ATEM Mini Pro I S O, który dodał ten zapis wszystkich źródeł. I to było po prostu genialne, dlatego że możemy puścić stream na żywo, gdzie możemy popełniać błędy, tak, podczas streamu. Ja też tutaj przełączałem różne rzeczy nie tak. Może się to zdarzyć, ale mając wszystkie źródła wideo surowe, prawie, mamy później pełną kontrolę nad tym, co edytujemy, co montujemy sami. Także możemy wszystko poprawić po fakcie, co tylko chcemy. Audio mamy na osobnych ścieżkach, możemy yy, zmasterować też audio, także dodać różne efekty. Żałuję, że nie dodałem żadnego kompresora na wywiadzie z Patrykiem, bo tam się dosyć mocno śmialiśmy i chyba poziomy nam przesterowało. W każdym razie mega, mega urządzenie. Jest to naprawdę coś po prostu, nad czym ja myślałem już od dawna. Genialne urządzenie. Dziękuję bardzo firmie PhotoPlus za wysłanie go na testy, bo ciężko, ciężko o to urządzenie, szczerze przyznam. Także dzięki bardzo za zaufanie. Jest to mega, mega fajna rzecz. Jeżeli chcecie coś kupić fotograficznego, odwiedźcie PhotoPlusa, wesprzyjcie sklep, bo naprawdę super zachowanie ze strony po prostu sklepu. Dzięki bardzo. To by było na tyle. Linki zostawię w opisie. E, tutaj funkcji na pewno jest wiele. Nie poruszyłem pewnie wszystkiego, bo tak, bo ten film musiałby mieć dwie godziny tak naprawdę. I, a i tak przedstawiłem Wam praktycznie pokrótce produkcję e, jakąś streamową na kilka kamer z jednym urządzeniem. Także może to być również tutorial szybki, ale chyba zbyt chaotycznie przełączałem wszystko, żeby to był rzeczywiście tutorial. To była taka prezentacja dosyć pełna produktu. Ja się tym mega jaram. Jest to coś, co, na, co jest na mojej liście życzeń obecnie, bo jest to genialne rozwiązanie, a wiem, że to jest coś, czym będę chciał się zajmować, czyli taka właśnie produkcja streamów. Także dzięki jeszcze raz, wszystkie linki w opisie i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej, i teraz Fade to Black.